Ja w dniu dzisiejszym będę używać haka do wyrabiania ciasta drożdżowego, a w mojej misie miksera ląduje trzysta gram mąki pięćset pięćdziesiąt lub pięćset, czyli najlepszej do ciasta drożdżowego, drożdże, około dziesięć gram suchych drożdży, szczypta soli, łyżka cukru, żeby nasze drożdże miały na czym wyrastać, pół szklanki mleka podgrzanego, ciepłego do drożdży oraz trzy żółtka. Całość miksujemy do połączenia hakiem. Składniki w moim cieście już się połączyły. Teraz dodaję do niego sześćdziesiąt gram masła rozpuszczonego i ostudzonego. Po dodaniu masła będę miksować jeszcze około dwunastu minut całość. Ciasto jest już wyrobione, lekko opruszyłam je mąką, nie klei się do rąk, jest mięciutkie. Teraz musimy zostawić je na około pół godziny do wyrośnięcia i przystąpimy do dalszej pracy.
Nasze ciasto już urosło, teraz będziemy formować z niego pączki. Z naszego wyrośniętego ciasta teraz na stolnicę opruszoną będziemy formować płaskie, okrągłe pączki. Na razie niech będą takie płaskie, ponieważ one jeszcze będą musiały chwileczkę wyrosnąć. Biorę kolejny kawałek ciasta, formuję pączkowy okrąg, kładę, jeszcze spłaszczam troszeczkę te pączki, żeby mogły sobie potem fajnie wyrosnąć.
Zostawiam teraz moje pączusie, żeby troszeczkę podrosły i będę rzucać je na rozgrzany olej. Po tym jak ręcznik papierowy wchłonie już nadmiar tłuszczu, posypuję moje pączki cukrem pudrem i ozdabiam je skórką pomarańczową. Pączek wygląda w przekroju, bardzo ładnie wyrósł, jest puszysty i pyszny. Mam nadzieję, że Wasze pączki też będą przepyszne. Życzę Wam smacznego i zapraszam na kolejne przepisy.